Cześć! W dzisiejszym materiale zaczniemy sobie już nasz drugi dział, czyli działania w zbiorach liczbowych. Pierwszy film w tym dziale zaczniemy sobie od rozwiązywania prostych równań metodą równań równoważnych. Będzie ten film trochę przypominał ten film z działu pierwszego, kiedy rozwiązywaliśmy proste równania. Natomiast tutaj będziemy działać na trochę bardziej skomplikowanych przykładach. Mamy je cztery, tutaj mamy dwa, poniżej mamy dodatkowe dwa. Nasze pierwsze zadanie to rozwiąż poniższe równania. Pamiętaj o wyznaczeniu dziedziny. Czyli możemy sobie najpierw właśnie wyznaczyć naszą dziedzinę. Dziedzina to będą rzeczywiste, ponieważ nie mamy żadnych ułamków, ani nie mamy żadnych pierwiastków, prawda? Oczywiście to nie jest tak, że jak mamy ułamki, to od razu musimy coś wykluczać. Musimy wykluczać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy niewiadoma jest albo w mianowniku, albo pod znakiem pierwiastka. Jeśli takiej sytuacji nie ma, uznajemy, że dziedzina jest, tak jak tutaj napisaliśmy, rzeczywista. Czyli przepiszmy sobie to równanie. Mamy 2x minus 3, x plus 6 równa się 4x plus 2. I teraz widzimy, że mamy po obu stronach równania jakieś niewiadome i jakieś liczby, prawda? Wszystko, co będziemy robić, będziemy robić obustronnie. Czyli jak będziemy dodawać, mnożyć, dzielić, odejmować, prawda? Wszystko będziemy robić obustronnie. Na początek pozbądźmy się tego nawiasu, bo on nam to trochę tutaj przeszkadza. Czyli mamy 2x i teraz tak, minus 3 razy x to będzie minus 3x. Natomiast minus x razy plus 6 to będzie, przepraszam, tutaj będzie minus po prostu 3 razy plus 6 to jest minus 18. I tutaj widzimy, że mamy 4x plus 2, to zostaje to, co jest po prawej stronie. Natomiast teraz widzimy, że mamy 2x minus 3x, to zostanie minus x minus 18 równa się 4x plus 2. Ok. Teraz to, co nas interesuje, to przeniesienie x'ów na jedną stronę, natomiast wszystkich niewiadomych na drugą. Możemy sobie najpierw przenieść x na jedną stronę, więc możemy to zrobić na kilka sposobów. Natomiast ja sobie przeniosę tego x tutaj. Czyli żeby go przenieść właśnie na tą stronę, będziemy musieli go obustronnie dodać, bo tutaj mamy i minus x i po dodaniu x obustronnie, tutaj będziemy mieli 0 i tylko minus 18 zostanie. Natomiast tutaj będzie 4x plus x, czyli 5x. Czyli piszemy sobie właśnie, że dodajemy obustronnie x.
I mamy coś takiego, że 5x plus 2 równa się minus 18. Ja sobie to zamieniłem stronami, oczywiście to nie ma żadnego problemu. Mogliśmy zostawić tak, że ta nasza niewiadoma byłaby po prawej stronie, ta liczba byłaby po lewej. Ja natomiast wolę, jak niewiadoma jest po lewej stronie równania. No i widzimy, że tutaj jeszcze nam przeszkadza dwójka, prawda? I mamy plus 2. No to żeby się pozbyć tej dwójki, musimy ją odjąć, prawda? Bo wtedy, kiedy ją odejmiemy, tutaj zostanie nam sama 5x. Czyli mamy 5x. I jeśli będziemy mieć minus 18 minus 2, dostaniemy minus 20, prawda? No i tutaj możemy sobie zapisać, że mamy 5x równa się minus 20, więc to, co będziemy chcieli teraz zrobić, to podzielić przez 5, bo tutaj mamy 5 razy x. Tutaj tego razy się nie pisze, natomiast ono tam jest. To znaczy, żeby został nam sam x, musimy podzielić przez 5, prawda? Czyli będziemy mieć tutaj dzielenie przez 5 i wtedy jak podzielimy przez 5, to dostaniemy x równa się minus 4, bo minus 20 dzielone na 5 to jest x równa się minus 4. I on oczywiście należy do dziedziny, więc możemy napisać, że x należy do jednoelementowego zbioru minus 4. No i pierwszy przykład jest za nami. Drugi przykład natomiast jest trochę bardziej skomplikowany, ponieważ widzimy, że mamy tutaj ułamki, prawda? Więc określamy sobie dziedzinę. Dziedzina to na pewno będą rzeczywiste, ale bez czegoś, prawda? Bo widzimy, że mamy ułamki i mamy niewiadomą w mianowniku. X plus 4 musi być różne od zera, bo nie wolno nam dzielić przez 0. Więc x musi być różne od minus 4, prawda? To znaczy, że nasza dziedzina to będą rzeczywiste bez minus 4. I to jest nasza dziedzina. Ok. W takim razie jak rozwiązać takie równanie? Jest bardzo prosty sposób na to. Mamy x minus 2 przez x plus 4 minus 5 szóstych równa się 0. Przenosimy sobie ten ułamek na drugą stronę i dostaniemy x minus 2 przez x plus 4 równa się 5 szóstych. I teraz jest taki bardzo prosty sposób, jak mnożenie na krzyż. Czyli to z tym, to tutaj, to z tym tutaj i to, co jest w mianowniku, z tym tutaj. I z tego nam wyjdzie, tu sobie zapiszemy, wyjdzie nam tak, 6 razy x minus 2 równa się 5 razy x plus 4, prawda?
Tu jest 4. No i teraz możemy wymnożyć te nawiasy, więc będziemy mieć tak. 6x minus 12 równa się 5x plus 20. Super. Znowu robimy tak samo jak w poprzednim przykładzie, że chcemy, żeby nasza niewiadoma została po jednej stronie, natomiast to, co potrzebujemy wyliczyć, czyli ta liczba konkretna po drugiej stronie. No to odejmijmy sobie minus 5, czyli będziemy mieć 6x minus 5, czyli x minus 12 równa się 20. No i teraz, żeby się pozbyć tej minus 12, musimy ją dodać obustronnie, prawda? Czyli będziemy mieć x minus 12 plus 12, czyli zostanie 0 po lewej stronie, sam x. A tutaj będziemy mieć 20 plus 12, czyli 32. Sprawdzamy, czy należy do dziedziny takie rozwiązanie. Należy, więc piszemy, że należy do dziedziny i dajemy, że x należy do jednoelementowego zbioru 32. To jest nasze rozwiązanie tego równania. Zostały nam jeszcze oczywiście dwa przykłady, które sobie teraz właśnie rozwiążemy. I tak jak w poprzednich przykładach, zaczynamy od dziedziny. Dziedzina w tym przypadku będzie rzeczywista, bo to co mówiłem, mimo tego, że mamy ułamki, to żadna z niewiadomych nie znajduje się w mianowniku. Dlatego określamy dziedzinę jako rzeczywiste. I teraz to, co możemy zrobić, to widzimy, że mamy tak 5, 2 i 10, prawda? Najmniejsza wspólna wielokrotność wszystkich tych liczb to 10. Czyli jak sobie pomnożymy razy 10, to wszystkie mianowniki się usuną. Czyli możemy sobie to zrobić już tutaj. Pomnożymy sobie to razy 10, prawda? I będziemy mieć tak. 30, no bo 3 razy 10 to jest 30. Razy tutaj sobie zapiszemy x minus 1 przez 5, prawda? Minus 10. Oczywiście mnożymy całe wyrażenie x minus 3 przez 10 i to jeszcze przez 2. A tutaj zostanie nam po prostu x minus 8, dlatego, bo domnażamy, tu by było 10 razy x minus 8 przez 10, czyli zostanie samo x minus 8. No i teraz możemy to sobie poskracać. Tutaj jak skrócimy to z tym, to zostanie nam 6 razy x minus 1 minus. Tutaj jak skrócimy, to będziemy mieć 1 przez 5, tutaj będzie 5 i będziemy mieć 5 razy x minus 3, tu jest x, równa się x minus 8. Ok. No i teraz to, co nam zostaje, no to po prostu wymnożyć te nawiasy, przenieść wszystko na jedną stronę z niewiadomymi, liczby na drugą stronę i będziemy mogli rozwiązać nasze równanie. Więc będziemy mieć tak, 6x minus 6, prawda? Tu mamy minus 5 razy x, czyli minus 5x, tak? Ok. Tu mamy minus 5 razy minus 3, czyli będziemy mieć plus 15, to się równa x minus 8, prawda? Ok. No i teraz to, co potrzebujemy zrobić, to to, co powiedziałem, czyli przenieść wszystko na lewą stronę, jeśli chodzi o nasze niewiadome, natomiast wszystko pozostałe na stronę prawą. Ok. No i teraz będziemy mieć x, bo 6x minus 5x to jest x, a tutaj mamy minus 6 plus 15, czyli plus 9, prawda? To się równa x minus 8, bo to sobie przepisujemy. No i teraz jak odejmiemy obustronnie x, to dostaniemy co? 9 równa się minus x, prawda? A tutaj widzimy, że to jest sprzeczne, czyli możemy napisać, że równanie sprzeczne i x należy do zbioru pustego. To znaczy, że równanie nie ma rozwiązań. Jakąkolwiek liczbę nie podstawilibyśmy za x, nigdy to nie będzie prawda. Natomiast mamy jeszcze czwarte równanie i tutaj widzimy, że mamy dziedzinę rzeczywiste, ale z pewnym wyjątkiem, bo x jest w mianowniku, a x musi być różny od zera, prawda? No to napiszemy sobie, że to są rzeczywiste bez zera. I teraz można to zrobić tak jak poprzedni przykład, chyba drugi, jeśli się nie mylę. Tam robiliśmy metodą na krzyż, czyli to razy to i to razy to, prawda? Czyli dostaniemy x kwadrat, prawda? Bo x razy x to jest x kwadrat, a 2 razy 18 to jest 16. I teraz musimy obustronnie spierwiastkować nasze równanie, czyli dostaniemy x równa się 4, bądź x równa się minus 4. To jest to, o czym bardzo wiele osób zapomina, że jak pierwiastkujemy coś kwadratowego, prawda, tak jak tutaj by było, albo nie wiem, x kwadrat równa się 81, to wtedy mielibyśmy rozwiązanie 9 bądź minus 9. I o tym drugim przypadku często ludzie zapominają. Natomiast może się zdarzyć tak, że on będzie niepoprawny, ten drugi przypadek, albo któryś z tych przypadków będzie niepoprawny przez to, że dziedzina go wykluczy. Natomiast ważne jest to, żeby go zapisać, ponieważ wtedy wiemy, że tak jest i że tak się dzieje właśnie, bo 4 do kwadratu to jest 16 i minus 4 do kwadratu to również jest 16. Dopiero później możemy wykluczyć go z dziedziny. I teraz widzimy, że 4 należy do dziedziny, I minus 4 również należy do dziedziny. Więc możemy napisać, że x to jest dwuelementowy zbiór minus 4 oraz 4. I tak właśnie rozwiązuje się takie proste równania metodą równań równoważnych. Czyli najpierw jak są jakieś nawiasy, ale jeszcze zanim nawiasy, no to musimy oczywiście wyznaczyć dziedzinę. Później jak są jakieś nawiasy, no to warto je wymnożyć. Warto się pozbyć ułamków, jeśli takie są. Można to też robić na krzyż, w zależności od tego, jaki mamy przykład. Natomiast później wszystko przenosimy na jedną stronę. Mam na myśli wszystkie niewiadome i wszystko inne na drugą stronę. I próbujemy się pozbyć tego, co stoi przy x, czy to dodajemy, czy odejmujemy. A jeśli później jest coś jeszcze przy samym x, czyli czy mnożymy, czy dzielimy przez x, znaczy przez jakąś liczbę, no to wtedy też jej się musimy pozbyć i dostajemy niewiadomą. Sprawdzamy, czy należy ono do dziedziny. Jeśli tak, no to piszemy zbiór. Natomiast jeśli nie należy, no to piszemy, że albo nie wiem, nie należy do, nie ma takiej liczby, czyli zbiór pusty, prawda? Bądź, nie wiem, sprzeczne, bądź nieskończenie wiele rozwiązań. To wszystko zależy od naszego przypadku. W takim razie dziękuję za oglądanie. W następnym materiale omówimy sobie rozwiązywanie prostych nierówności metodą nierówności równoważnych. A ja zapraszam na kolejny film i na media społecznościowe.